Cześć kochani, dostałam paczkę od mojej widzki i pierwszy raz w ogóle dostałam paczkę od kogokolwiek. Bardzo Ci dziękuję. Roxana, to jest Roxana. Jestem mega ciekawa, co jest w środku. Otwieramy paczkę. Słuchajcie, paczka została otworzona. W sumie jeszcze nie do końca. Otwieramy paczkę! <laughs> Dziękuję. Zobaczcie, tak się prezentuje zawartość paczki, jakie to słodkie jest. I tutaj mamy kartkę. Jakie rzeczy znajdziesz w paczce? Proszę przeczytać. Okej, no to skoro jest proszę przeczytać, to czytajmy.
To jest list.
A jajko, jajko. Dobra, mamy tutaj... <laughs>
Aha, to jest lista, gdzie co znajdziesz tam.
To jest lista, okej. Droga Knerciu, na wstępie bardzo dziękuję, że mogę... Nie wiem do końca, co tu piszę, ale chyba, że mogę wysłać ci paczkę i w tej paczce znajdziesz. Nie wiem, co tutaj piszę. Bubble tea, o kurde! Orężadę, króliczka ręcznie robionego przeze mnie, dobra. O! Pianki, bransoletkę, naklejki, długopis króliczek. Mam nadzieję, że paczka się spodoba, chyba tu piszę, ale tak. Na pewno mi się podoba. I już od razu to mówię, bardzo mi się podoba, dziękuję bardzo. Pozdrowienia, Ziemniak Kotwica 5. Tak, słuchajcie, to jest nick Roxany na Movie Star Planet. To jest takie miłe, że ona wysłała mi paczkę, naprawdę. Rysunek, nie wiem, co tu pisze, Zozole chyba?
Chyba tak, Zozole.
Króliczek. Pozdrawiam cię, Roxana, czyli Ziemniak Kotwica 5 i pozdrawiam Amelkę. Bardzo dziękuję wam, dziewczyny. To zabierajmy się za całkowity <laughs> unboxing tej paczki. Dobra, na początku mamy tutaj, jakie to jest słodkie! Ty to widzisz?
Jakie miękkie.
Ale to jest słodkie, to jest taki bryloczek zawieszka, dziękuję bardzo. Tutaj będę odkładać po kolei rzeczy. O, tutaj jest ten długopis króliczkowy. Mamy tutaj popit tęczę. Mamy cukierasy, czyli to są te zozole. Będziemy jeść.
To są bardzo fajne, ja lubię.
Dobra.
Polecam.
To możesz, albo wiecie co, ja sobie już jednego zjem. Mamy tutaj bubble tea. Jaki to jest smak? Gruszka, melon i zielona herbata. O, bransoletka! Z napisem Knercia, ale słodkie. Mamy kurczaczka. Pi, pi, pi. Mamy pianki. Tak, ja bardzo lubię pianki. Dziękuję, dziękuję bardzo. Tutaj mamy chyba jakiegoś własnoręcznie robionego królika. Ja wiem, ja takie robiłam też, jak byłam w trzeciej klasie. Nie wiem, co to jest. Roxana, możesz napisać w komentarzu. Mamy tutaj orężadę musującą smak pomarańczowy. Nigdy takiej nie piłam, ale sobie kiedyś przetestuję. Tutaj mamy jajeczko.
Wiesz, że to są jedne z moich ulubionych chipsów, a im mega dziękuję. Są bardzo ostre, ale ja lubię takie a. Mam tutaj pierścionek. To są wisienki takie. Zobaczcie, jakie są <gasps> To się świeci! To chyba się świeci. Czekajcie. O mój Boże! Pójdę z tym na Didi Party! <laughs> Żartuję. Tak to się prezentuje na ręce. Mega cute! Tutaj mamy kolejnego popita. Nie wiem, co to jest do końca. Czy to są jakieś naklejki? I mamy ołówki, a ołówki na pewno przydadzą mi się do szkoły, bo ja jakoś ostatnio ołówków mam mało. Będę rysować figury geometryczne. <laughs> Ładny kolorek mają taki w moim stylu, dzięks. Kolejne pianki! Zobaczmy, co to jest za kartka. A, to jest rysunek!
Fanart.
O, czekaj, czekaj, muszę to wyprostować. Mamy fanarcika, słuchajcie. Knercia! Dziękuję bardzo, Roxana i Amelka, bo pisała tam, że Amelka też razem robiły tą paczkę. Ten rysunek jest taki cute! Pasuje do mnie, mam blond włosy i brązowe oczy, no. Czy wy to widzicie? Mamy puzzle z pterodaktylem. Mamy kasę! Ludzie, jesteśmy bogaci! Ej, jesteśmy bogaci!
100 zł, ja uważam.
Nie, to są oczywiście do jedzenia pieniążki. Mamy taką bransoletkę i taką bransoletkę. Fajne kolorki, takie pastelowe, <laughs> jak ja lubię. Mamy króliczka zrobionego z jakichś koralików. Słodziak. Dziękuję za takie cute rzeczy. Patrzcie, ile tego jest już tutaj. Mamy tutaj takie coś, w którym... O kurczę.
Więcej naklejek.
Mamy takie śmieszne naklejki. I tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, ten łańcuszek z serduszkiem chyba. Czekajcie. Tak, mamy tutaj serduszkowy łańcuszek. Mamy tutaj piłeczkę kauczukową i mamy małego popita. Dobra, słuchajcie, to były już wszystkie rzeczy, <laughs> które były tutaj w paczce. Ja sobie na razie je tutaj schowam z powrotem. Tak jeszcze raz prezentują się wszystkie rzeczy.